Siemaneczko, z tej strony Yang Tiger. A dzisiaj jest nietypowy odcinek, dzisiaj jest unboxing tej paczki. Ja jeszcze wam nie będę zdradzać, co to jest, ale będzie fajnie, będzie fajnie. Dobra. Okej, otwieramy to. W kilka warstwach jest zapakowane. Ten nożyk nic nie daje. Mam nadzieję, że wszystko widać. O, już trochę widać coś tam. Co też może być? A ja tutaj już coś widać, ale ja to otworzę od drugiej strony. Dobrze, więc tak. Mamy statyw i mikrofon. Jest to statyw do mikrofonu, który za chwilę wam pokażę, więc tutaj sobie odłożymy. Mamy też również pop filtr do naszego mikrofonu. I właśnie najlepsze, i najlepsze. Mikrofon NC1, to jest, proszę Państwa, mikrofon NC1, na którym będę dla Was nagrywać właśnie odcinki. Nie wiem, czy dobrze widać. Mam nadzieję, że tak. Ja się strasznie cieszę z tego zakupu. Jeszcze raz Wam wszystko pokażę. Pop filtr. Fajnie. I jeszcze tak. Tu jeszcze jest chyba jakaś instrukcja. A, to nie. Dobra, to leci tam. Dobra, ułożę. I Dobrze. Więc to jest na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić lajka. To nie koniec, bo jeszcze zapomniałem rozpakować tych paczek. Tak. Brawo ja. Dobra. Więc myślę, że mikrofon na końcu otworzymy. Zacznijmy od pop filtru. Jest strzałeczka jest, żeby wyciągnąć. Okej. Otworzymy sobie to. Ale może niekoniecznie nożykiem. Ale tak. Proszę Państwa, tak się prezentuje nasz pop filtr. Wygina się łatwo. Bardzo dobrze. Ma jeszcze chwytak, za chwilę zobaczymy, o co chodzi. I pop filtr. Nie spodziewałem się takiej dobrej jakości, no. Jestem zachwycony, twarde, wszystko dobrze. Połóżmy sobie to tutaj. Dobrze, teraz statyw. Statyw. Tutaj plus inne elementy będą. O, patrzcie jak... Przypadek. Niechcący. Kolejna jakaś część. I pyk. Proszę bardzo. Za chwilę otworzymy sobie. Mam nadzieję, że wszystko widać. Pewnie, że nie widać. No i sobie leży. Proszę bardzo, to jest statyw. Bardzo dobrze. To jest statyw, proszę bardzo. Odłóżmy na chwilę. I... No co to może być? Niby podejrzewam, że to jest koszyk na ten mikrofon, ale chyba nie. To się jakoś składa z tym statywem. Dobrze. O, tutaj już tak łatwo nie otworzymy. Ajajaj. Musimy to nożykiem.
Ja niczego nie zepsułem, to już tak było. Jakaś śrubka. Coś. Ja za chwilę jak to zrobić. I najlepsze. Mikrofon teraz odpakujemy. Odpakowujemy teraz mikrofon. W jakiejś gąbce jest. Zaraz trzeba ostrożnie wyjąć. Teraz. Okej. Przepięknie. Co tutaj mamy? Jakąś... To jest bransoletka? Nie mówcie. Naprawdę? Nie. Nie wiem czego to jest, ale za chwilę się przekonamy. To też nie wiem co to jest. Kabelek USB, bo to jest mikrofon na USB. Na USB. I statywik. To po co mi ten statyw? Dobra, dobra. Za chwilę się przekonamy. Ten chyba po prostu jest... Można chyba na tym statywie położyć i chyba na tym. O. Albo na tym. Na papierek sobie połóżmy tam. I właśnie to, co mieliśmy. Mikrofon. Ha. Proszę bardzo. Ja nie wiedziałem, że będzie takiej dobrej jakości, naprawdę. Jaki fajny mikrofon. Novox MC1, tak się prezentuje, proszę bardzo. Na kamerze tego nie widać, ale to na serio dobrze wygląda. Nie wiem, na razie położę może do tego pudełeczko. Dobrze, więc tak. Statyw. Pop filtr. Kabelek USB do mikrofonu. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Tego do końca też nie wiem. I statywek. Chyba zrobię oddzielny filmik, gdzie montuję ten właśnie mikrofon. Dobrze, więc to byłoby tylko na tyle. Odsłona. Wszystko. No. Więc to było na tyle. Do następnego odcinka. Siemanko i cześć!